Kot leżał nieruchomo na kuchennym linoleum, a jego ciało było napięte jak struna. Nie spał. Jego oczy, dwa pionowe szlaki czarnej otchłani, wpatrywały się w dolną część szafki pod zlewem. Nie mrugał. W mieszkaniu panowała cisza, przerywana tylko tykaniem starego zegara na ścianie. Człowiek, jego człowiek, przeszedł obok, pogłaskał go po głowie, uznał to za kolejny koci kaprys. Nie rozumiał. Na języku kota rozgrywał się koncert. Nie smak, ale obraz. Obraz z chemicznych nut. Cień gazu, który sączył się z starego, skorodowanego połączenia za ścianą. Niewidzialna chmura, rozprzestrzeniająca się po podłodze. Dla człowieka nic. Dla kota dławiąca, metaliczna fala, piekąca nozdrza, wywołująca pierwotny, szczątkowy alarm w jego pniu mózgu. Wstał. Wydał z siebie dźwięk, który nie był ani miałknięciem, ani warczeniem. To było gardłowe trzeszczenie, ostrzeżenie wykute w krtani przez miliony lat ewolucji, ostrzeżenie, którego nikt już nie rozumiał. Dlaczego ty, właśnie ty powinieneś to zrozumieć? Zostań tutaj, włącz powiadomienia. Za chwilę dowiesz się, jakiego zmysłu brakuje tobie, a który może uratować wam życie. Większość mówi, pies ma nos, kot ma oczy. To kłamstwo wypisane w podręcznikach. Węch psa jest maszyną do tropienia śladów. Nos kota to skomplikowane laboratorium analityczne, chemiczne centrum dowodzenia. Pies szuka konkretu. Kot odczytuje historię powietrza, jego zanieczyszczenia, jego emocje. W Polsce, w naszych blokach z wielkiej płyty, w naszych kamienicach z instalacjami pamiętającymi inną epokę, powietrze nosi opowieści, o których nie mamy pojęcia. Twój kot jest jedynym, kto je czyta. Codziennie. A teraz pomyśl, ile razy twój kot wpatrywał się w ścianę. Ile razy nerwowo obwąchiwał kąt przy kaloryferze. Nie ignoruj tego. Jego mózg przetwarza teraz informacje, które dla ciebie nie istnieją. Informacje, które mogą być kluczem do niewidzialnego zagrożenia wiszącego w twoim salonie. Co on tam wyczuwa? Odpowiedź zmieni twoje spojrzenie na te pozornie absurdalne zachowania. Na zawsze. Adam wrócił do domu po dwóch tygodniach urlopu. Mieszkanie pachniało stęchlizną, kurzem i pustką. Wpuścił do przedpokoju swojego rudego kota, Cyklona. Zwierzę nie pobiegło do miski. Zastygło. Jego głowa poruszała się w dziwnych, szarpanych ruchach. Wciągał powietrze małymi, gwałtownymi falami. Szedł wzdłuż ściany. Jego nos dotykał listwy przypodłogowej. Zatrzymał się przy drzwiach do łazienki. Jego futro zjeżyło się lekko. Adam się roześmiał.
Tęskniłeś za mną, co? Cyklon na niego nie spojrzał. Jego cała uwaga była skupiona na niewidzialnym śladzie. Śladzie, który pozostawił hydraulik, wchodzący tydzień temu, by naprawić cieknący kran. Mężczyzna miał na dłoniach pozostałości kleju, smaru i acetonu. Dla Adama zapach już dawno wywietrzał. Dla cyklona na listwie pozostał wyraźny, żółtawy szlak chemiczny, opowiadający historię obcych rąk, metalowych narzędzi i substancji, które w kocim świecie oznaczały jedno – niebezpieczeństwo. Kot nie widział człowieka, widział jego chemiczne widmo. To nie jest magia, to fizyka i biologia wyprowadzone na absolutne granice możliwości. Nos kota wyposażony jest w narząd, którego ty nie masz. Narząd Jacobsona. To drugi, odrębny system węchowy, dostępny tylko dla wybranych. Kiedy kot otwiera lekko pyszczek, wciąga powietrze właśnie do niego. To nie jest wąchanie, to smakowanie powietrza. Analiza molekularna w czystej postaci. Twój kot może posmakować, że w twojej szklance z wodą z kranu jest wyższe stężenie chloru niż wczoraj. Może wyczuć, że jabłko leżące na stole zostało opryskane środkiem, którego data przydatności minęła trzy miesiące temu. W Polsce, gdzie normy bywają różne, a kontrola bywa wyrywkowa, twój kot jest twoim pierwszym, najczulszym testerem jakości. Pomyśl o wodzie z twojego kranu. Dla ciebie przezroczysta. Dla niego może mieć gorzki, chemiczny posmak. Dlaczego więc tak często odmawia jej picia? Odpowiedź nie leży w jego charakterze. Leży w twojej instalacji. I to, co odkryjesz za chwilę, jest dopiero preludium do głównej zagadki. Wieś pod Opolem. Dom otoczony polami. Zosia wypuszczała swoją kotkę, Lunę, na zamknięty taras każdego ranka. Pewnego dnia Luna nie chciała wyjść. Przylgnęła do szyby, warcząc na wiatr wiejący ze wschodu. Wiatr niósł ze sobą woń. Dla Zosi zwykły zapach wiosennej orki. Dla Luny kłębowisko ostrych, drażniących związków. Azotany, fosforany, ślady pestycydów, które rolnik z sąsiedniego pola zastosował dzień wcześniej. Zapach był tak intensywny, że kotka odczytała go jako ścianę trucizny. Jej instynkt nakazywał ucieczkę, schronienie. Człowiek widział urokliwy krajobraz. Kot widział skażone powietrze. To nie jest wyjątkowa sytuacja. To codzienność dla tysięcy kotów żyjących na obrzeżach polskich miast, w okolicach terenów rolniczych, w pobliżu dawnych zakładów przemysłowych. Ich nosy rejestrują historię użytkowania ziemi, której nie ma na żadnej mapie. Ale to nie koniec. Pomyśl o starym meblu, który odziedziczyłeś po babci. Dla ciebie to sentymentalna pamiątka. Dla twojego kota to może być źródło niepokojącej opowieści. Stare drewno klejone, pokryte lakierem sprzed pięćdziesięciu lat, powoli uwalnia do powietrza związki organiczne. Dla ludzkiego nosa subtelny zapach starości.
Dla kociego wyraźna sygnatura chemiczna, która może oznaczać drażliwość, ból głowy, dyskomfort. Kot, który unika konkretnego fotela, nie jest kapryśny. On po prostu czyta jego chemiczną metrykę i ostrzega. Co jeśli jednak to nie mebel, nie wiatr, a coś, co jest głęboko ukryte w twoich ścianach, stanowi największe niewidzialne zagrożenie? Coś, co nie ma zapachu dla ciebie, ale dla jego nosa jest krzyczącym sygnałem? W Polsce mamy z tym szczególny problem. Problem, który budzi się w sezonie grzewczym i który potrafi zabijać po cichu. Za chwilę dowiesz się, jaki jest ten cichy zabójca i dlaczego twój kot może być jedynym, kto usłyszy jego pierwsze śmiertelne tchnienie. Zimowa noc w jednorodzinnym domu pod Krakowem. Wszyscy śpią. Czarny kot Onyx wchodzi na łóżko swoich ludzi. Nie kładzie się. Stoi. Jego uszy obracają się jak radary. Nie wydaje dźwięków. Jego nozdrza drgają, łapiąc drobne, niemal niedostrzegalne zmiany w składzie powietrza. W piwnicy działa stary kocioł węglowy. System wentylacji jest niewystarczający. Powoli, cząsteczka po cząsteczce, do sypialni przedostaje się tlenek węgla. Czad, bezwonny, bezbarwny, zabójczy. Dla człowieka nic. Dla Onyksa zmiana jest wyczuwalna. Nie sam gaz, ale subtelne zaburzenie w równowadze powietrza, lekko kwaśna nuta w oceanie zapachów. Kot nie wie, co to jest. Wie tylko, że coś jest nie tak, że powietrze stało się cięższe, ostrzejsze. Zaczyna się niepokoić. Skacze z łóżka, chodzi po pokoju, miauczy cicho, ale stanowczo. Budzi jednego z domowników. Mężczyzna jest zły, sennie odgania kota. Onyks nie ustępuje. Warczy, podskakuje, uderza łapą w twarz człowieka. To nie jest zabawa. To desperacki alarm. Tlenek węgla sam w sobie może być trudny do wyczucia nawet dla kota, ale kot nie wykrywa tylko pojedynczych związków. On wykrywa wzorce, zmianę proporcji. Zaniepokojenie Onyksa mogło wynikać nie tylko z samego czadu, ale również z towarzyszącego mu spadku poziomu tlenu, zapachu niecałkowitego spalania, które przedostało się przez szczeliny. Jego mózg odebrał ten koktajl jako sygnał powietrze niezdatne do oddychania. W polskich domach, zwłaszcza tych starszych, z węglowym lub gazowym ogrzewaniem, scenariusz ten powtarza się każdej zimy. Statystyki są bezlitosne, kilkaset ofiar śmiertelnych rocznie. Twój kot nie jest czujnikiem czadu, on jest czujnikiem anomalii. I jego reakcja na tę konkretną anomalię może być zupełnie inna niż w przypadku gazu ziemnego.
Gaz ziemny jest nasycony chemicznymi znacznikami o ostrym zapachu, które kot wyłapie natychmiast. Czad to bardziej subtelny duch, ale kot wciąż może go zobaczyć na tle innych, normalnych zapachów. Jak jednak odróżnić ten alarm od zwykłego kociego kaprysu? Sekret leży w spojrzeniu. W następnej części spojrzymy mu w oczy i zobaczymy, co one naprawdę rejestrują. Nie chodzi o to, gdzie kot patrzy. Chodzi o to, co widzi, kiedy na coś patrzy. Kiedy kot wpatruje się w pusty kąt pokoju, jego wzrok nie jest pusty. On może śledzić ruch powietrza. Ciepłe prądy unoszące się od kaloryfera, zimne ciągnące od okna, one niosą ze sobą zapachy. Kot widzi świat w termowizji zapachów. Jego oczy obserwują, jak niewidzialne smugi chemiczne tańczą w przestrzeni, jak opadają na podłogę, jak wznoszą się pod sufit. Kiedy nagle przerywa swoją czynność i podnosi głowę, węsząc intensywnie, właśnie zobaczył, jak taki smug skręca, jak zmienia trajektorię, jak niesie nową, nieznaną informację. To połączenie wzroku i węchu tworzy w jego głowie trójwymiarową, dynamiczną mapę chemiczną mieszkania. Na tej mapie ty jesteś wielkim, ciepłym obiektem o znanej, uspokajającej woni. Kaloryfer jest źródłem suchego, zakurzonego ciepła, a szczelina pod drzwiami do piwnicy to może być brama, przez którą czasami przedostaje się zimny, wilgotny strumień niosący zapach pleśni, rozpuszczalnika albo gazu. Odkrycie to jest kluczowe. Pozwala nam zinterpretować jego zachowanie nie jako zbiór przypadkowych gestów, ale jako logiczny ciąg zdarzeń. Najpierw widzi ruch powietrza z niepokojącego miejsca. Potem podchodzi, by przeanalizować go nosem i narządem Jacobsona. Potem, w zależności od wyniku, podejmuje działanie. Ucieczka, znakowanie swoim zapachem, pocieranie, ostrzeganie, głos lub skrajny niepokój. Jego reakcja na niewidzialne zagrożenie będzie więc celowa i skupiona. Nie będzie to nerwowe błądzenie po całym mieszkaniu. Będzie to uporczywa koncentracja na jednym punkcie, jednej szczelinie, jednej ścianie. I to jest właśnie moment, kiedy musisz być czujny, kiedy musisz przestać myśleć, co za dziwak, a zacząć myśleć, co on tam wyczuł. Ta zmiana perspektywy może otworzyć ci oczy na świat, który istnieje równolegle do twojego. Świat zbudowany nie z kształtów i kolorów, ale z chemicznych opowieści. A teraz przygotuj się na finałową zagadkę. Co jeśli twój kot wyczuwa nie tylko zagrożenia fizyczne? Co jeśli jego nos potrafi wyczuć coś, co jest tylko emocją? Pewnego dnia, bez wyraźnego powodu, kot zaczyna być niezwykle czuły wobec jednego z domowników. Chodzi za nim krok w krok, kładzie się na jego klatce piersiowej, wącha jego oddech z niespotykaną intensywnością. Człowiek jest zdrowy. Przynajmniej tak mu się wydaje. Ale kot wyczuwa zmianę.
Subtelne zmiany w metabolizmie mogą uwalniać do potu, oddechu, skóry inne związki lotne. Istnieją badania naukowe sugerujące, że zwierzęta mogą wyczuwać wczesne stadia niektórych nowotworów, zbliżający się atak epilepsji lub gwałtowne wahania poziomu cukru u diabetyków. Kot nie rozumie koncepcji choroby. Wyczuwa po prostu, że zapach jego człowieka się zmienił, że pojawiła się w nim obca, niepokojąca nuta. Reaguje instynktownym staraniem się otoczyć go opieką, oczyścić swoją obecnością, a czasem po prostu bacznie obserwować. To najwyższa forma ostrzeżenia. Ostrzeżenia przed zagrożeniem, które nie czai się w ścianie, ale w samym ciele. Jego nos nie jest doskonałym instrumentem medycznym, nie może zastąpić lekarza, ale jest doskonałym detektorem anomalii, a w świecie, w którym żyjemy, pełnym niewidzialnych chemicznych sygnałów, twój kot jest twoim stałym, czujnym monitoringiem. Od dziś, gdy zobaczysz, jak wpatruje się w ścianę, nie uśmiechaj się z politowaniem. Zapytaj siebie, co tam jest, co on wyczuwa, czego ja nie widzę. Może to tylko zapach sąsiada z dołu, który remontuje łazienkę, a może to coś więcej. Jego zachowanie to nie kaprys, to raport. Raport z niewidzialnego frontu, twojego frontu, twojego domu. Zapisz to w pamięci. Udostępnij ten film komuś, kto też ma kota. Niech i on nauczy się czytać te niewidzialne sygnały. I subskrybuj ten kanał, bo za tydzień opowiemy historię o tym, co koty słyszą w ciszy twojego mieszkania. To, co usłyszymy, przerazi cię jeszcze bardziej. A teraz idź, spójrz na swojego kota, on na ciebie już czeka, z nosem pełnym historii, których nigdy nie opowie. Chyba że nauczysz się go słuchać.